Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Layers of Fear, w którym to będziemy kontynuować dalszą historię naszego bohatera. Wybaczcie, że tak długo odcinka nie było, natomiast miałem pewne problemy z tą grą, no i jakoś musiałem się z nimi uporać, więc już powracam. Dobra, więc kontynuujmy. Co my tutaj będziemy mieć dalej? Mamy jakiś obrazik przed nami. Okej, jakieś pieski szczekają. Już by nas chcieli wystraszyć, ino. O rany. Nie lubię bardzo, kiedy giną zwierzęta, szczególnie psy. W grach i nie tylko. Jakieś szepty słychać. Dobra, tutaj nic ciekawego nie ma. Wrócić się nie będę wracał i nawet nie chciałbym tego. Idziemy dalej. O rany, naprawdę. Pomieszczenie dosyć ciemne. Co my tutaj mamy napisane? Ty także tego chcesz? No, ja nie chciałbym bardzo wielu rzeczy, jednak jestem do tego zmuszony, aby się tutaj przechadzać. Okej. Mogę to zapalić? Mogę, chociaż to niewiele światła daje, ale lepsze to niż nic. Mamy coś, zobaczcie. Niegdyś wspaniały artysta, obrazy wyśmiane w galeriach sztuki. To, czego byliśmy dzisiaj świadkami, choć bezwartościowe z punktu widzenia sztuki, może być bezcennym materiałem badawczym dla psychologów. Takie oto ostre słowa padły z ust samego Jasona Hughesa, wybaczcie za łamany język. Znany krytyk był jednym z pierwszych wielbicieli prac, którego pochlebne recenzje pomogły wynieść artystę na wyżyny. Kiedy zapytaliśmy, czy tak brutalna krytyka jest słuszna, szczególnie w świetle ostatnich tragicznych wydarzeń, powiedzmy, że będę mówił Hugo, odpowiedział: zadaniem krytyka jest wypowiadanie się na temat sztuki, nie ocena samego artysty. Twórca ten przeszedł ostatnimi czasy bardzo wiele i oczywistym jest też, że odcisnęło to na nim piętno. Jeżeli jednak będziemy milczeć i udawać, że jego obecne obrazy reprezentują zadowalający poziom, wyświadczymy mu niedźwiedzią przysługę. Pozostali krytycy byli tylko odrobinę bardziej wyrozumiali, jak choćby. Dobra, to jeszcze chciałbym wam również zwrócić uwagę, ponieważ troszeczkę mnie coś męczy. Nie wiem, czy być może przeziębienie, czy co innego. Chyba zaczyna właściwie męczyć. Takie mam teraz odczucia. Nie... Ja pierdzielę, ale...
Proszę, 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 Jezus. Ale żem się wystraszył praktycznie, bo naprawdę nienawidzę, kiedy krzesła takie, na których można się kiwać. Nie wiem, jak się to... Krzesło na biegunach chyba? Nienawidzę czegoś takiego strasznie. Jeszcze się za mną pojawiło, po prostu... Dobra, uff. Dobra, wracając. No cóż, choroba pewnie będzie mnie męczyć, więc możecie słyszeć skutki tego. Ale nie będę się poddawał, tylko będę dalej tutaj się przechadzał. Jakieś obrazy znowu. Gra ma straszną tendencję do tego, żeby nam się chwalić tutaj tymi obrazami. Ale idziemy dalej. O, zapomniałem, że mogę tutaj biegać. No cóż, długo nie grałem. Okej, do siebie otwieram. Okej. Okej. Co tu się Ja pierdzielę, zaraz mi serce normalnie wysiądzie, no. Czy to nas cofnęło na sam początek? Przepraszam bardzo, ale tutaj się rzeczy naprawdę odwalają. Wow. To wygląda na jakieś koła od wózka inwalidzkiego. Mam nadzieję, że tylko nie od tego krzesła na biegunach. Tutaj coś mamy. Aha. Zobaczcie, że tutaj mamy oboje drzwi, które prowadzą do tego samego korytarza, co jest dziwne. Ja jeszcze pobiegnę tutaj sprawdzić, co jest za tymi... Czyli ewidentnie gra nie chce nas dopuścić do tego, abyśmy podeszli do tamtych drzwi, jak mniemam. Dobra, ja się tam pchać nie będę, bo zaraz jakiś zawał przyjdzie i wolę lepiej nie. A. I co teraz, kurczę? Światełko zapalone. W ogóle po co komu wiatrak w takim domu? Ja pierdzielę, co tu się dzieje? To jest chore wszystko. Coś chce nas zabić. W ogóle ten wiatrak tutaj pierdzielnął o ścianę. Okej, kolejne pomieszczonko. Co tym razem będzie nas chciało?
Przestraszyć. Tutaj mamy zamknięte. No nie, nie, proszę, nie mówcie, że... <laughs> Ja nie chcę tutaj iść. Co tam jest, no? Jeju. Super. Oho. Czemu nie mogę tego zaświecić? No halo. O shit, ktoś tu idzie. Co ja mam teraz zrobić? Ja pierdzielę, chowaj się pod łóżko. Nie mogę się... Jakiś grzyb, czy co to jest? Chyba sobie już poszło to coś. Tutaj już nic więcej nie zbiorę, chyba że... Tam już nie ma. Pierdzielę się, boję teraz stąd wyjść. Coś chciało się do nas dostać. I chyba będąc tak blisko danych obiektów, nie wiem, zagrzybia je czy co? Ue. Jeszcze jakiś śluz za sobą zostawia. Ja pierdzielę.
This house is absolutely amazing. Oh, but those stairs. With that leg of mine, I think you'll have to carry me to the bedroom once we move in.
Okej. Jakaś laska do podtrzymywania się. Tyle, że jak widzicie, to coś szło tutaj i weszło gdzieś tam. Dobra, ja w to nie będę wnikał. Chodźmy za śladami. Chociaż wolałbym nie. Ale nie ma co innego zrobić. Chyba że pójdziemy jeszcze na koniec tamtego korytarza.
Zobaczyć. Dobra, tutaj zamknięte. Wracamy się oczywiście. Idziemy do tych drzwi. W tym pokoju już nic nie zrobię. Więc idziemy tutaj. Ok, otworzyliśmy to kluczem. No, troszeczkę jak wejście do jakiejś świątyni to przypomina, ten korytarz. Idziemy dalej. Oczywiście standardowo trzeba zapalić lampkę, żeby się nie bać. Albo inaczej dodać otuchy. Okej. Całkiem przytulnie. Co my tutaj mamy? Tutaj nic ciekawego, tutaj nic ciekawego. Tutaj chyba tego nie mogę otworzyć. I tutaj również. Mamy jakąś płytę, więc zakładam, że możemy ją tutaj położyć. Okej. Dobra, ja do tych szaf się nie zbliżam standardowo, bo znając tą jedną szafę, która mnie przestraszyła i nawet wiedząc, że tu może się stać to samo, nie lubię nawet takich rzeczy powtarzać, więc odpuszczę sobie. Okej. Znowu ten grzyb. Ja pierdzielę.
I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. A taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe?
Ja pierdzielę, szczerze mówiąc. To znaczy, powiem wam, iż nie lubię krwi. I pomimo tego, że to jest tylko teksturka, to i tak zrobiło na mnie jakieś tam wrażenie. Wyjść nie mogę, ale tutaj, co jest tutaj? Tu jeszcze zobaczcie, coś mamy. Nie wiem, co to może być. A mogę w drugą stronę kręcić? Nie mogę.
Okej. Widzę, że wszystko wraca do normy, tak jakbyśmy się, nie wiem, cofali w czasie, albo może cofali do przyszłości. Ale zobaczcie, że tutaj dalej został ta maź. Mogę teraz stąd wyjść? Mogę. Okej. Wow. Wróciliśmy do punktu wyjścia. Co my tu mamy? Nie mogę patrzeć na to, jak się męczysz. Jesteś chory. Całą noc pociłeś się i miałeś dreszcze. A teraz znowu zamknąłeś się w pracowni. Jak gdyby nigdy nic. Cały ten cyrk z umęczonym artystą musi się w końcu skończyć. Tutaj mamy notes, który już nieraz przepatrywaliśmy. Tutaj mamy to, co już czytaliśmy, bodajże w poprzednim odcinku. 6 kwietnia. To chyba też było. Znaczy, no na pewno było, ponieważ tutaj mamy to, co zbieraliśmy przez grę, przez część historii. Tutaj mamy te karteczki z tymi szczurami. Tutaj dalej są flamingi. Tutaj jest jakaś kartka. Nienawidzę, nawet teraz, zagubiony, osamotniony, zasługujesz na to, grób dla ciebie, dokończ go. A wiecie co, wydaje mi się, ponieważ to jest już któraś z tych kartek, która ma tak podzielone te słowa, że kiedy złożylibyśmy te wszystkie kartki ze sobą, to na każdej słowa są inaczej ułożone i są inne słowa, więc w pewnym momencie pewnie znajdziemy jakąś kartkę, która połączy to wszystko ze sobą i będziemy mogli przeczytać z tych wszystkich kartek, o co tutaj chodzi dokładnie. Dobra, tutaj mamy jeszcze szufladki, ale nie wiem, czy coś ciekawego tutaj będzie. A tutaj coś się mieni.
Oh, stop looking at me like that. It's just a little something to help me focus on my work, that's all.
Okej, jak mniemam, jest to coś w rodzaju alkoholu. Nie znam się za bardzo na takich alkoholach tego typu, ale pewnie jest to coś w tym stylu. Dobra. To jest zamknięte. No to co? No to nie pozostaje mi nic innego, jak w tym miejscu chyba zakończyć grę. No będzie to chyba tyle już. A zobaczcie, jeszcze coś.
O, teraz się otworzyło, zobaczcie. Okej, tutaj mamy wszystko to opowiedziane, co było przy znalezieniu tej fiolki, nie wiem jak to nazwać, tego słoiczka. Sam słoiczek z naszą krwią bodajże i obraz się zmienił. Dobra, słuchajcie, to będzie tyle w tym odcinku, ponieważ no, coraz więcej, coraz bardziej dziwniej się robi tutaj. Nasza praca tutaj, nasz projekt jest coraz bardziej chyba, no nie wiem, coraz lepiej można wynieść, co tutaj jest narysowane, chociaż szczerze mówiąc wcześniej były flamingi, tutaj już nie wiem co jest. No nic. Zobaczymy, co będzie w kolejnych odcinkach, kolejnej historii. A tymczasem się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że dotrwam do końca tej dziwnej historii mrocznej. Trzymajcie się, do następnego. Hej, hej!